Cóż, to nie wystarczy. Wydaje mi się, że mogę sobie pozwolić na parę przysług, które trochę rozruszają ten cyrk. Ten mały słodziak to Niffty!
Hej, jestem Niffty. Miło mi was poznać. Od dawna nie miałam nowych przyjaciół. <laughs> Dlaczego są tu same laski? Są tu jacyś faceci? Przepraszam, to było niegrzeczne. O rany, ale tu bajzel definitywnie potrzebuje damskiej interwencji. Paradoksalnie wszystkie jesteście kobietami. O mój Boże, jakież to okropne! Nie, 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 nie.